Niespodzianka, tak, niespodzianka, która dzisiaj też miała miejsce. Odwiedził mnie wspólnie z panem przewodniczącym Hubertem Kołodziejem pan Artur Andrus, który jest gospodarzem naszych koncertów noworocznych w Filharmonii i też wspólnie podpisaliśmy się dla was z podziękowaniami za wsparcie WOŚP. Artur Andrus, Andrzej Buła, dwie książki, panie przewodniczący. No bo też się dowiedziałem wczoraj, że pan Artur Andrus ma rodzinę właśnie władzy, rodzinę pana Huberta Kołodzieja, więc polubił Opolszczyzna i pewnie będzie do nas często teraz zaglądał.
Ja chciałem dodać, że myślimy nie tylko przy takich oficjalnych sprawach. To są właśnie te drobne kroczki, cząstki, które tworzą później tą piękną, największą na świecie orkiestrę, wielką orkiestrę, którą oczywiście wszyscy wspieramy, a książki wesprą sztaby szkolne w KUP i w Opolu w działaniach na rzecz Wielkiej Orkiestry.
Świątecznej Pomocy.